Jesteśmy na dworcu Warszawa Zachodnia, jednym z trzech najważniejszych dworców kolejowych w Warszawie, który łączy również w tym przypadku funkcję dworca autobusowego. Większość osób opuszczających Warszawę w kierunku Europy Zachodniej autobusami dokładnie zaczyna swoją podróż tutaj. W tym miejscu P K S zdecydował się na instalację sieci WiFi opartej o technologię Ruckusa, żeby móc zapewnić łączność, dostęp do internetu dla pasażerów oczekujących na swój autobus, ale przy okazji również zagospodarować możliwość zbudowania i modernizacji infrastruktury na swoje własne potrzeby, jak również na potrzeby hostelu, który znajduje się w drugim budynku połączonym z halą, z halą pasażerską. To jest dosyć duża, duża powierzchnia, jak Państwo widzicie. Mamy tutaj zainstalowanych trzynaście access pointów Ruckusa. Ta wieża liczy, liczy prawie dziewięć pięter, dosyć specyficzny budynek, trudny, większość rozwiązań, rozwiązań WiFi nie radzi sobie z tego rodzaju lokalizacjami. A z drugiej strony bardzo nam zależało na tym, żeby dostęp do, do internetu był tutaj dla pasażerów bardzo łatwy, prosty, nie wymagał jakichś szczególnych zabiegów, żeby można było się w sposób szybki i pewny łączyć ze swoimi ulubionymi aplikacjami, zarówno z laptopów, jak i z tabletów, czy też smartfonów. Jeżeli przejdziemy się tutaj po, po całej hali, zobaczymy bardzo wielu pasażerów, którzy w tej chwili aktywnie korzystają z Facebooka, tweetują, komunikują się ze swoją rodziną, a nawet wykonują pracę, wysyłają to, co akurat udało im się z-, zrobić w czasie pobytu w Warszawie, wysyłają do swojej firmy, akurat stąd, czekając na, na swój środek transportu. Tak jak wspomniałem, oprócz dostępu dla pasażerów mamy również tutaj tę strefę wykorzystywaną wyłącznie przez P K S na potrzeby swoich pracowników. Tam dostęp oczywiście chroniony jest odpowiednimi hasłami, tak żeby tylko uprawnione osoby były upoważnione do korzystania z tej zastrzeżonej strefy sieciowej. Z drugiej strony mamy również strefę tą czysto hotelową. Hotel, który mieści się na szóstym piętrze w wieży dworca, jest wyposażony również w dostęp do internetu dla gości. Tam oczywiście również jest możliwość zaplanowania swojego pobytu w stolicy, skorzystania z możliwości wszystkich ofert kulturalnych, jakie stolica ma do zaoferowania, ale również skomunikowania się właśnie z, z rodziną, znajomymi, skorzystania z Facebooka. My za chwilkę też umieścimy jakiś, jakiś ciekawy post na Facebooku na profilu Ruckusa.